O Jezu, nie wierzę, że to powiem zaraz, ale uwaga. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy vlogmas dzień pierwszy. Słuchajcie, nie mam pojęcia, kiedy minął ten rok. Jakby jeszcze pamiętam, jak nagrywałam w zeszłym roku. Jestem lekko zaspana, bo przespałam budzik. Na szczęście wstałam wystarczająco wcześnie, że jeszcze mam czas, żeby do Was chwilę pomówić. E, nie wiem, kiedy minął ten rok i <laughs> ostatnio sobie przypomniałam, że w październiku jeszcze jak nagrywałam chyba T B R e, czy jakiś film, to mówiłam, o, za dwa miesiące już vlogmasy. Jakby to się dzieje, to jest teraz. <laughs> e, także, także ja nie potrafię w to uwierzyć. Słuchajcie, na Instagramie pokazywałam Wam, co przygotowała dla mnie moja mama. Czekajcie, moja mama mnie zaskoczyła ostatnio, bo powiedziała, że musi coś zrobić. Tutaj są rzeczy Adama z pracy. E, że musi coś zrobić i że musi szybko przyjechać, bo coś tam, coś tam. E, no i przyjechała i ma taką dużą torbę. A ja jej mówię, daj mi tą torbę, żebyś jej nie niosła. Ona, nie, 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 ona poniesie, poniesie, poniesie. Mówię, no dobra, no okej, jak chcesz nieść, to, to, to nie będę się prosiła. Wchodzimy do mieszkania, a ona mówi, nie chciałam, żebyś niosła, ponieważ tutaj jest taka niespodzianka dla ciebie. Mianowicie to. Kalendarz adwentowy. Moja mama sama przygotowała ten kalendarz adwentowy, sama wybierała prezenty. Tutaj nawet jak zobaczycie, to te opakowania są ręcznie pomalowane, te kropeczki. I każde opakowanie ma taką zawieszkę z numerkiem tutaj, to jest siódemka akurat. No jest po prostu niesamowita. W ogóle stałam tutaj w przedpokoju, jak ona mi to dawała i ryczałam jak, no jak dziecko płakałam, bo to jest tak cudowne, to jest tak słodkie i po prostu to, to jest przewspaniałe. W każdym razie, skoro dzisiaj mamy pierwszego grudnia, dzisiaj idzie zwiastun vlogmasów, a ja zaczynam nagrywać, to myślę, że czas, żeby, o, znalazłam, żeby otworzyć jedynkę i zobaczyć, co moja mama tam włożyła do środka. Czekajcie, może was jakoś tak położę. W każdym razie tu jest jedynka. Otwieramy. I zaraz zobaczymy. Jak otworzę, to przygotuję sobie śniadanie i jadę do pracy. Aha, tutaj jeszcze jest sznureczek. Oj, oj, spadło. Uwaga, tom, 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 tom. Ojej, ojej, zobaczcie, Kinder niespodzianka. <laughs> Wezmę sobie do pracy. Będę miała jako przekąskę słodką. <laughs> I w środku będę miała zabaweczkę. Jej! <laughs> Moja mama powiedziała, że pomimo tego, że w lutym będę miała trzydzieści lat, no już trzydzieste urodziny, <laughs> to ona będzie mi do końca życia kupowała i organizowała kalendarz adwentowy, bo zawsze będę jej dzieckiem.
Po prostu najcudowniejsze na świecie, słuchajcie. Najpiękniejsze, co mogłam usłyszeć w życiu. <laughs> Także tak, kochani, to była pierwsza paczucha. Ja idę teraz szykować sobie śniadanie i zbieram się do pracy. I pewnie odezwę się do Was, jak wrócę. Jeszcze dzisiaj mam szkolenie od osiemnastej do dziewiętnastej, więc mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać, żeby ten vlogmas, vlogmas pierwszy poszedł, bo mam też pewne obawy w ogóle co do vlogmasów. To znaczy ja takie obawy mam co roku. No dobra, to Wam już powiem. Zawsze boję się, że nie wiem, że będzie nudno, że nie będę miała materiału, że Wam się nie spodoba, że nie będziecie miło spędzali ze mną czasu, że nie będzie świątecznie. Nie wiem, mam jakieś takie wszystkie jakieś wewnętrzne swoje przemyślenia i, i przed tymi vlogmasami jestem tak zestresowana, że na przykład teraz miałam nagrywać Gilmore Girls Readathon i jak to powiedziałam, samego rana to po prostu <laughs> mój akcent gdzieś tam jest. W każdym razie e, miałam nagrywać i obiecałam sobie, że przez dwa tygodnie będę nagrywała i rzeczywiście materiału trochę mam. Ale jakby moje myśli były cały czas zaprzątnięte tymi vlogmasami i gdzieś tam to wszystko przeżywałam, że przez cały miesiąc dzień w dzień będę nagrywała, że chyba nie jestem do końca zadowolona z tego materiału, tylko jakby podoba mi się ten materiał z wyjazdu ostatniego do Krakowa. Zresztą stwierdziłam, że tak czy siak nie będę miała kiedy wrzucić Wam tego readathonu z Gilmore Girls, więc y, po prostu ten materiał, który mi się podoba, wplotę w tego pierwszego vlogmasa i Wam zrobię taką e, przebitkę, żeby trochę go urozmaicić. To znaczy tak, to jest przez jakieś pierwsze trzy cztery dni, potem e, to mija, zaczynam nagrywać i, i już leci, ale te pierwsze dni to są takie dni pełne a, czy Wam się spodoba, czy będzie fajnie, czy, czy, czy dam radę to wszystko montować i, i czy, czy z wszystkim wyrobię, no także takie moje wewnętrzne obawy. Dobra, kochani, tak z rana trochę przemyśleń, e, biorę sobie jajko niespodziankę, e, kinder niespodziankę i szykuję się do pracy. <laughs> Ostatnio zakochałam się w wegetariańskich kabanosach, mama mi kupiła do spróbowania i po prostu przepadłam. Adamowi też mega smakują. Także dzisiaj oprócz kanapki <laughs> tutaj będzie chleb z masłem i z kabanosami. <laughs> Matko, jest po szesnastej, a jest tak ciemno już. Ja właśnie idę tam, ponieważ Adam po mnie przyjedzie i wracamy do domu. I pytałam się go, co dzisiaj mam zrobić na obiad, bo nic wczoraj nie zrobiłam. A on powiedział, spoko, zamówimy pizzę. Nie muszę robić obiadu. <laughs> Także tak. <laughs> Dobra, idę, bo on już chyba na mnie czeka. Cześć, Adaś.
Hello.
Idziemy na zakupy. Idziemy kupić żareło. A potem zamówimy pizzę i będziemy jedli pizzę. <laughs> Zakupy zrobione. Adam jeszcze pojechał do sklepu i tak, tutaj są jakieś rzeczy, <laughs> na przykład chipsy, <laughs> czyli mega zdrowo. E, tam są pierogi, bo były w promocji, jakieś sałatki, w ogóle chleb i tak dalej, więc no nie będę robiła wam food haula, bo no nie ma nic w sumie ciekawego nawet, nie wiem. Dajcie mi koniecznie znać, czy w ogóle food haule są ciekawe, bo kiedyś pamiętam, że je nagrywałam we vlogmasach, a teraz nie wiem, czy, czy je dodawać. Dobra, w każdym razie chciałam tylko powiedzieć, że przed chwilą na kanale pojawił się zwiastun. Tak, zwiastun vlogmasów, tych vlogmasów. I już czytam wasze komentarze, że wam się podoba, nie możecie się doczekać i chciałam tylko powiedzieć, że ja też nie mogę się doczekać. To znaczy, no, już właściwie nagrywam, <laughs> ale w każdym razie nie mogłam się doczekać tego, aż będę nagrywała vlogmasy. Więc tak, dziękuję wam za wszystkie miłe komentarze i mam nadzieję, że ten pierwszy vlogmas też wam się spodoba. A teraz idę rozpakować zakupy. Idę się rozebrać, yy, przebrać i będę też szykowała zaraz laptop, bo o osiemnastej mam szkolenie i zamawiam pizzę. <laughs> Dobra, jeżeli chodzi o zakupy, to nic ciekawego nie ma, <laughs> bo tam są tylko rzeczy Adama do pracy, ale chciałam wam powiedzieć, że uwielbiam ten skyr waniliowy, jest przepyszny i bardzo, bardzo wam polecam taką pastę wawrzyniec z suszonymi pomidorami i z żurawiną. Są różne smaki, mnie akurat i Adamowi ten najbardziej podpasował i ten jemy. On smakuje w sumie bardzo podobnie do paprykarza.
No.
<laughs> Nagrywam, Adaś.
Co?
Nie mówię do ciebie, tylko nagrywam. <laughs> No, w każdym razie to są te dwie rzeczy, które mogę wam polecić. Ojejku, powiem wam, słuchajcie, yy, powiem wam, że dzisiaj yy, mam bardzo taki emocjonalny dzień. <laughs> Bardzo dużo się dzieje. I zaraz wam powiem, czekajcie. Po pierwsze, <laughs> jak już tak siedzę i mówię, że, że jest bardzo emocjonująco, to po pierwsze czytam wasze komentarze pod zwiastunem i <laughs> chce mi się płakać, bo tyle miłych komentarzy i tyle miłych wiadomości, które dostałam, no po prostu jest <laughs> masakra.
Ym, tak. <laughs> Dziękuję. Dziękuję, to po pierwsze. <laughs> Mam nadzieję, że vlogmasy będą Wam się podobały i że będziecie miło ze mną spędzali czas. Jesteście niesamowici. <laughs> To po pierwsze, a po drugie, już się wcześniej poryczałam, Boże, w zeszłym roku, z tego co pamiętam, też rozpoczynałam vlogmasy płacząc, bo oglądałam Dumbo, Dumbo i no, Dumbo, mniejsza z tym. W każdym razie, no tak, jakby tradycji musi stać się zadość. A teraz się też popłakałam, ponieważ przez przypadek dowiedziałam się, jaki prezent dostanę na święta od Adama. Um, jeszcze Wam nie powiem, powiem jak już go dostanę i pokażę Wam. No ale... <laughs> No ja nie mogę z Adama, po prostu... Jeżeli zastanawiacie się, czy to zaręczyny... Nie, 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 to, to bym Wam powiedziała. Nie, to jest, to, to jest... Popłakałam się. E, tak, także... <laughs> Tak, kochani. No, pełen emocji dzień. E, w każdym razie chciałam Wam powiedzieć, ponieważ dzisiaj bestsellerki udostępniły informacje na temat tego, że będą czytały książki Sary, Sary J. Maas. Masakra. Widzicie, jakby już nie myślę. Samantha Shannon. <laughs> Gdzie Samantha Shannon, gdzie Sarah J. Maas? Bo będzie premiera teraz czwartego, no czwartego chyba, takiego pełnego tomu Czasu Żniw. I chciały po pierwsze przypomnieć o tej historii, no i po drugie też jakby tak przygotować się do premiery. I ja się cieszę, ponieważ ja w tym roku czytałam Czas Żniw, więc ja w grudniu dalej będę czytała, słuchajcie, Pieśń Jutra, ponieważ ja wiem, że miałam Gilmore Girls Readathon yy, i miałam tę książkę właśnie w tym maratonie, ale powiem Wam, że ten maraton czytelniczy w listopadzie, po pierwsze, ja nie wiem, czy jakby opadłam z sił przed vlogmasami, czy, czy sobie za dużo po prostu wzięłam na swoje barki, czy, czy źle rozplanowałam czas, nie wiem, nie mam na to odpowiedzi. Myślałam, że lepiej ten maraton wyjdzie czytelniczo. Myślałam, że o wiele lepiej będzie mi się w ogóle nagrywało taki trochę, no, rozwleczony w czasie film, ale niestety nie jestem do końca zadowolona z tego materiału. Prawdopodobnie tylko umieszczę Wam materiał z Krakowa i zaraz się on pojawi, żeby urozmaicić ten pierwszy vlogmas i żeby Wam też pokazać, jak wyglądał mój ostatni weekend. To, tak, to właściwie w takim dużym skrócie, ponieważ tam są tylko takie ujęcia z rynku. A wiadomo, że no nie spędziłyśmy siedemdziesięciu dwóch godzin na rynku, ale tak, myślę, że też już jakby cała otoczka w Krakowie nawiązuje do vlogmasów i do świąt i już jest tak fajnie. Jeszcze chciałam wstąpić w ogóle do Dedalusa, ale był zamknięty w niedzielę, no, a w sobotę nie miałyśmy czasu, bo miałyśmy inne plany także. A jeżeli chodzi o książki, to praktycznie wszystkie książki w maratonie zaczęłam i żadnej nie skończyłam. Więc dlatego też nie jestem zadowolona z tego wyniku. W każdym razie, kochani, jeżeli chodzi też o ten T B R na grudzień, bo długo zastanawiałam się, jaki temat wybrać przewodni. W zeszłym roku wzięłam sobie, wybrałam film i do tego filmu dopasowałam tematycznie T B R.
W tym roku stwierdziłam, że w sumie mam sporo książek, zwłaszcza z ostatnich miesięcy, które pojawiły się w T B R-ach, ale po które nie sięgnęłam. I jakoś tak, nie, że mi to ciąży, czy, czy źle się z tym czuję. Nie, to, to nie. <laughs> Nie na tym to polega, ale chciałabym te książki przeczytać, bo ja realnie chciałam po nie sięgnąć, tylko albo nie starczyło mi czasu, albo miałam książki do recenzji, albo no tak po prostu wyszło. Więc myślę, że po prostu będę się skupiała na tych książkach, które w tym roku chciałam przeczytać, które pojawiały się w T B R-ach, ale mi się nie udało. I myślę, że to będzie myślą przewodnią T B R-u grudniowego, żeby jakoś tak zakończyć ten rok w taki sposób. I mam też książkę, która jest bardzo gruba i z którą chcę nagrać też recenzję, udostępnić tutaj na kanale. I jest to książka wydawnictwa poznańskiego My Naród. Nie wiem, czemu tej książki teraz tutaj przy sobie nie mam, tylko jest w pokoju obok, ale ona przyszła z drugą książką ostatnio, więc albo pokażę Wam ją dzisiaj, albo jutro, bo jeszcze ostatnio kupiłam też Mausa i chciałam Wam go pokazać, bo pokazałam go w klipach z Gilmore Girls Readathon, Readathon, <laughs> ale, no ale tamtego filmu prawdopodobnie nie dam, bo też nie będę miała czasu. Więc kochani, to tak się rozgadałam i właściwie mówię tutaj o wszystkim i o niczym, bo z jednej strony mówię tutaj o prezentach świątecznych, z drugiej strony mówię o tym, jak, e, <laughs> jaką radość sprawiają mi wasze komentarze i jak się strasznie z ich powodu cieszę. A z drugiej strony, z trzeciej właściwie mówię o książkach, o maratonie, o Krakowie, o wszystkim. Chyba, wiecie, muszę wpaść w ten taki trans vlogmasowy, nagrywania i gadania do Was codziennie i wtedy jakoś tak to potem idzie, wydaje mi się, że sprawniej niż na samym początku. A, i jeszcze co muszę dzisiaj zrobić. Słuchajcie, musimy iść do... Musimy, Wy ze mną musicie iść do komórki i tam odszukać kalendarz adwentowy, ten taki z choinką przesuwany, bo jakby vlogmasy zawsze jak się zaczynają, zawsze w zeszłym roku jak się zaczynały, to właśnie ta choinka sobie tak wędrowała i tak odliczaliśmy dwadzieścia cztery dni do świąt. Więc y, tak, muszę iść po tą choineczkę, żeby też rozpoczynać tak te vlogmasy. Ale najpierw, słuchajcie, jest godzina dziewiętnasta trzydzieści i ja idę montować, a wy oglądajcie mój materiał z Krakowa. Miłego oglądania.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
I jak za mną możecie widzieć górę prania, to jest wyprane i wysuszone pranie. I teraz będę je składała. Także tak. Takie dzikie wieczory. <laughs> Dobra, idę układać to pranie. Dobra, przypuszczam, że ten kalendarz adwentowy, jak tutaj poprzesuwam rzeczy od Adama, mm, będzie albo tutaj, albo tutaj. Mam nadzieję, że nie wpadam na pomysł, żeby go dać gdzieś tutaj. Więc teraz, kochani, czas na szukanie. Pamiętam, że on się nie chciał zmieścić i ja chyba go schowałam do czegoś takiego. Dobra, będziemy szukali. Tam, tam, tam. Znalazłam.
Jak widzicie, pranie już za mną jest poskładane, pochowane. Jedno już mogę z listy odhaczyć i też mogliście widzieć, że kalendarz adwentowy, ten taki przesuwany, też już wzięłam z komórki i już będzie gościł w naszych vlogmasach. I chciałam tylko powiedzieć, że nie wiem, czemu wpadłam na pomysł, żeby tę choineczkę włożyć do innego pudełka i ten kalendarz włożyć do innego, jakby... Nie wiem, <laughs> nie wiem, co się działo w mojej głowie. W każdym razie, jeszcze mam mnóstwo innych ozdób, które na pewno będę tutaj, wiecie, przywieszała, będę dekorowała mieszkanie najprawdopodobniej w ten weekend, bo w ten weekend też chciałabym ubrać choinkę, bo zawsze ubierałam choinkę przed samymi świętami i właściwie cieszyłam się tą choinką, ale chciałabym się nią cieszyć cały miesiąc, tak wiecie, tak w stu procentach, więc myślę, że teraz przed Mikołajkami chciałabym ubrać choinkę i już tak właśnie udekorować mieszkanie, posprzątać, wiecie, zrobić takie clean with me z słuchaniem audiobooków, żeby też jakieś książki się pojawiły podczas tego <laughs> sprzątania, a nie tylko sprzątanie, więc takie mam pomysły na ten miesiąc i takie mam plany, ale dzisiaj tego na razie nie wyciągałam, bo dzisiaj chciałam tylko ten kalendarz, więc wszystko jeszcze tam zostało. No i to właściwie tyle. I powiem Wam też, że już zmontowałam tego vlogmasa, więc teraz tylko wgram to, co teraz nagrywam. Zmontuję, dodam muzykę i zaplanuję na jutro. Więc ja zabieram się do pracy, bo później jeszcze chciałabym poćwiczyć i wcześniej położyć się spać, żeby jutro być wyspaną. <laughs> Także tak, kochani, jeżeli chodzi o pierwszy vlogmas, to to wszystko. Ja dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Trzymajcie się ciepło i mam nadzieję do zobaczenia jutro. Pa, pa!